Czekamy sobie na autobus. O 10:28, śnieżek pada. Jedziemy na Biały Jar, tak? W końcu prawdziwa zima. Nawet dotarła w Karkonosze. Idziemy sobie teraz na zaporę nad Łomnicą i może na jakieś grzane wino.
No tak, tam chyba jest jakaś knajpka. Tak widzieliśmy Los Tanos.
Los Tamos chyba się nazywa.
I może pójdziemy jeszcze na Ski Vegas dzisiaj.
O, na pewno pójdziemy. Tylko że miejsce było.
No, będę stała w kolejce.
Będziemy.
Mamy wprawę.
Tak. Po wczorajszym bublu z pierogami mamy wprawę.
Nie, nie. Mamy pierogi. O, jak pięknie. Zdjęcie tu? O, czystą ulotkę, którą zanoszę.
Ciasteczko z piekarni Mio Padre, ale niestety już za późno, nie załapaliśmy się na tą legendę.
Pada śnieg.
Puszystyśnie. Poczytaliśmy o dzikach.
No szybko schodzisz.
No jak mam schodzić? No, mam zawisnąć w powietrzu?
Powoli. No
Proszę?
na przykład.
Dobrze. Pancerotki od Petiego. Szły 2 kilometry ponad. Zimne.
Ciepłe.
I do tego pyszne piwko. Czekaj. O, nie było nic widać. O, no pokaż, co jest w środku. Czekaj. O, jest serek i skoki narciarskie. Coś poszliśmy na Krucze Skały i dojść nie możemy. To za daleko, to za blisko, to źle.
No bo chcieliśmy jeszcze kawałek się przejść, a się okazało, że nie przejdzie.
To inaczej. Musimy teraz te źródełko przejść. Bo tu mostek był chyba. To co?
Nie, nie kojarzę tego miejsca, ale możemy tam jeszcze iść do przodu, jak chcesz.
Tak? No dobra. Mamy czasu. Zjedliśmy pancerotki od Petiego na wynos. Bardzo dobre jak zawsze.
No tędy też można iść na śnieżkę.
No to idziemy na Śnieżkę w sumie.
<laughs> Tak, na noc.
Ale kasa jest. Przenocujemy. Może... No w tym. W domu śląskim. Jakieś gadki się kupi na zmianę.
Myślisz, że Zawidnego byśmy weszli? O nie.
Czy za widnego byśmy weszli?
Tak.
Na milion procent, nie?
Ale ja nie mówię na ścieżkę, tylko do domu śląskiego.
Na milion procent, nie? Nic się nie zmienia. O, tu jest jakieś zejście na lewo.
No właśnie też tak patrzę.
Może tutaj coś się uda.
Ale to jest jakaś pętla.
O, chociaż, czekaj, czekaj. No ale jakieś zejście jest.
No może tam po prostu szlak jakiś tam.
A zobaczymy.
Bo ludzie tam szli sobie foty porobić. Nie. Nie.
Dobra, zejdźmy tak czy siak. Albo przejdziemy tu, a nie przejdziemy pewnie. Albo zawracamy. Idziemy tutaj zobaczyć?
No wiesz.
Tam jest jakiś mostek, ale to już chyba za wysoko. To co? Czy chcesz jeszcze wyżej? A ludzie tam z góry wracają, więc chyba nie.
Ale tam ze szlaku chyba po prostu idziemy.
Też mi się tak wydaje.
Możemy popatrzeć ładne widoki. Nie, nie. Nie ma tam co.
No przeszedłby, ale za duże ryzyko. To sobie nogi poskręcamy.
Gdzie by przeszedł?
No po kamieniach jakoś by przeszedł, co nie? Tam wyżej na przykład, ale wiesz, widać, że są tam ślady.
Tak, tam położę.
Ale szkoda ryzykować. Dobra, spadamy.
Będzie pół dla ciebie.
Proszę?
Pół dla ciebie.
I co?
Ultra serowy. No.
No bo to mac and cheese.
No ja wiem. Chcesz spróbować?
Za chwilę. Jak ostygnie.
No, bo bardzo gorący jest. O kurde, czekaj.
Weź sobie tost. Jesteśmy po godzinie czekania w Liczyrzepie.
Oj, prawie półtorej.
Ale będzie zupka i winko.
Zupki i miodowniczek.
Krem buraczany już przyszedł. I twój
To ja mam ziemniaki
ziemniaki.
z żurkiem.
Wow, taka niespodzianka.
Albo żurek z ziemniakami. Ziemniaki z żurkiem, żurek z ziemniakami.
Dobra, jemy, bo głodni.
Dobra.
Mamy miodownik, ale trochę jest ciemno.